Nowy Horyzont to stara, ale jakże nowa biblioteka przy ulicy Koszarowej. 4 lata trwał remont. Aż 4 lata, gdyż była to gruntowna przebudowa, która kosztowała 4 miliony złotych. Bo książka nadal jest popularna, nadal jest w modzie.
Pomimo różnego rodzaju tendencji, wynalazków, audiobooków, możliwości czytania w internecie, to jednak książka całe szczęście ma się dobrze, książka cały czas jest popularna, a czytelnicy lubią przychodzić do bibliotek, wypożyczać książki i je czytać, do czego najlepszym przykładem są nasze kraśnickie biblioteki.
Uroczystego przecięcia wstęgi dokonali ksiądz kanonik Jerzy Zamorski, marszałek województwa lubelskiego Jarosław Stawiarski, burmistrz Kraśnika Wojciech Wilk, dyrektor biblioteki Michał Zimowski i kierownik biblioteki Dorota Dziewa. Od wielu lat biblioteka to nie tylko książki, to również różnego rodzaju zajęcia dla dzieci, młodzieży czy dorosłych. To spotkania z autorami, pisarzami i poetami. Dlatego warto inwestować w remonty i modernizację bibliotek.
Ja mogę tylko wyrazić swój podziw za to, co tutaj dokonaliście. Dokonał burmistrz za pomocą państwa pracowników biblioteki i tegoż to pana, który w tej ładnej zielonej marynarce tu siedzi. To są najlepiej wydane pieniądze. Najlepiej wydane pieniądze, które są pieniędzmi z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Grzegorz Kłoda, projektant i aranżer Kraśnickiej Biblioteki, podczas prac kierował się zasadą trzech miejsc.
Pierwsze dwa miejsca to jest praca i dom, a trzecie miejsce to jest miejsce, w którym odpoczywamy od domu i od pracy. I my chcieliśmy jeszcze do tej idei trzeciego miejsca dołożyć coś, co sprawi, że to miejsce nabierze takiego wyjątkowego charakteru i stwierdziliśmy, że będzie to modna, współczesna kawiarnia z ogrodem i z takiego połączenia idei trzeciego miejsca, tej kawiarni, w taki magiczny sposób powstała właśnie ta biblioteka Nowy Horyzont.
Książka w szeroki świat wprowadza, dalekie z nami zwiedza kraje.
Dużo zieleni, nawiązań do natury, ale również do nowoczesności. Są miejsca, gdzie można się zaszyć i w ukryciu, samotności wręcz, w izolacji, skupić się nad treścią zawartą w woluminie. Można także bujać na huśtawce, czytając może, a nie z zielonego wzgórza, bujając w obłokach. Generalnie nowa odsłona starej biblioteki to nowoczesność połączona z dobrym klimatem kawiarni otoczonej dziełami pisarzy, gdzie każdy znajdzie coś, co go zatrzyma, choćby na chwilę. Dzieci znajdą tu swoje miejsce z książkami, ale również znajdą ściankę wspinaczkową. Dorośli będą mogli w ciszy i samotności zagłębić się w lekturę, a wszystko w nowych, nowoczesnych, a zarazem jakże domowych i przytulnych warunkach. Kraśnicka Biblioteka ma w nazwie Nowy Horyzont. Każdy, kto tutaj wejdzie, na nowo spojrzy na wypożyczalnię książek.
Widziałem wiele bibliotek, wiele bibliotek nowych w Polsce, za granicą.
Niektóre rozwiązania, które pan wprowadził, są, jak powiem, pierwszymi, które w bibliotekach widzę, w nowych bibliotekach również. Dodam, że do tej pory taką biblioteką, która na mnie robiła wrażenie, to była Biblioteka Gminna w Narwi, która ma bardzo ciekawy wystrój, ale te huśtawki, proszę pana, to naprawdę.
Niewątpliwie brawa należą się dla projektanta, który sprawił, że nasza biblioteka to prawdziwie nowy horyzont na nowego czytelnika, na nowe czasy, na nowe podejście do czytelnictwa.